Przychodzi do doktora i powiada: Jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary.
Sporo się działo, przybyła nam dodatkowa grupa. Mamy jeszcze jedną grupę najmłodszych adeptów sztuki aktorskiej i pokazali wiersze Brzechwy i Tuwima. Mam nadzieję, że udanie, ale to jest takie pierwsze spotkanie z publicznością, z większą widownią, z literaturą i z takimi pierwszymi elementami aktorstwa, które mam nadzieję, że później będą wykorzystywali.
Zaczęliśmy od grupy, która zaprezentowała premierowe wiersze Brzechwy, a później pokazaliście coś, co niezmiennie od roku zachwyca publiczność.
Od roku zachwyca publiczność rzeczywiście. To jest Papuga i Wrony. Ja mam nadzieję, ja specjalnie chciałem powtórzyć to przedstawienie, dlatego, bo minął rok, jesteśmy trochę inni, mamy inne spojrzenie na świat, jesteśmy doroślejsi i dojrzalsi i te emocje już są trochę inne i liczę na to i mam nadzieję, że tak, że tak to publiczność od, odebrała, że ten spektakl się zrobił taki bogatszy, pełniejszy, intensywniejszy.
Masz nierówno pod sufitem!
Tych ważnych tematów, które poruszane są w tym spektaklu, jest wiele. To rzeczywiście jest i przyjaźń, i wolność, miłość, ale także rodzina. Więc poruszamy się w takiej sferze filozofii takiej wzniosłej, ale takie, takie wartości chcielibyśmy cały czas przekazywać ze sceny.
Wakacyjna przerwa przed wami, ale już pracujecie nad kolejnym spektaklem.
Chcemy zrobić takie przedstawienie, kompilację różnych teatrów, różnych systemów i gry, i przekazu. Chcę dołączyć też Teatr Cieni, ale jeszcze więcej ekspresji, może pantomima nawet się pojawi.
Ciągle też będziecie Państwo przyjmowali nowe osoby, które chcą spróbować swoich sił.
Ależ tak, oczywiście, wszystkie osoby zainteresowane zapraszamy bardzo serdecznie do nas. Jak Państwo widzicie, no, tych osób przybywa, jest ich coraz więcej. Ja zapraszam wszystkie te osoby, które są nieśmiałe, <laughs> które są mniej odważne. Jednak te, te zajęcia staram się prowadzić i prowadzimy w ten sposób, żeby ta ekspresja, ta otwartość na widza, na drugą osobę była jak największa.
Spełniaj swe marzenia. Wyobraźnia wszystko zmienia. Spełniaj swe marzenia. Wyobraźnia wszystko zmienia.